Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku na kanale Na Klawiaturze nauczymy się, jak wykonywać pewne triki na klawiaturze.
And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in
Postaram się to zrobić krótko, zwięźle i na temat. Najważniejszą rzeczą jest więc konfiguracja klawiszy, bo to od tego zależy, którego klawiszu użyjemy do wykonania danego triku.
pain, I'm sorry for all the pain. Go looking.
Swoją konfigurację możecie zobaczyć w menu Konfiguracja, następnie wchodzimy w ustawienia, dostosuj sterowanie, wybieramy odpowiednią zakładkę i możemy zobaczyć klawisze przypisane odpowiedniej interakcji. Na ekranie widzicie teraz moje własne ustawienia, których używam do rozgrywki. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że każdy z nas może mieć odmienne, indywidualne sterowanie ustawione pod siebie, lecz na potrzebę dzisiejszego filmiku posłużmy się tym ustawieniem, które widzimy na ekranie. Najważniejsze jednak dla nas będą te cztery klawisze, które widzicie teraz na ekranie. Ja mam je przypisane do dwa, cztery, sześć, osiem na klawiaturze numerycznej. I muszę przyznać, że jak na standardy klawiatury jest to nawet całkiem wygodne. Ok, teraz jeżeli znamy już naszą konfigurację i będziemy wiedzieć, według którego schematu się posługujemy, zaczynajmy te nasze sztuczki. Jest ich naprawdę mnóstwo i miałem kłopot z wybraniem ich, ale jeżeli chcielibyście zobaczyć jakąś sztuczkę, której tutaj nie ma, piszcie śmiało w komentarzach. Zaczynamy.
My love, it grows with the memory.
Pierwszą taką sztuczką jest ball roll. Jest to podstawowa sztuczka, którą potrafi wykonać większość graczy.
Wherever love flows, there is also tragedy.
Sztuczkę tą wykonujemy w zależności od położenia zawodnika, przytrzymując w jego prawą bądź lewą stronę odpowiedni klawisz. U mnie będzie to czwórka na klawiaturze numerycznej bądź szóstka na klawiaturze numerycznej, jeżeli zawodnik, tak jak teraz na filmiku, jest ustawiony frontem do bramkarza. Heel to heel. Bardzo przydatna sztuczka, którą potrafi wykonać wielu ofensywnych zawodników, a w dodatku jest prostsza, niż mogłoby nam się wydawać. Są dwa sposoby na jej wykonanie. Pierwszy, ten trudniejszy, polega na tym, że w trakcie biegu, jeżeli jesteśmy ustawieni tak jak teraz na filmiku, przodem do bramki, musimy nacisnąć ósemkę oraz dwójkę na klawiaturze numerycznej.
Znacznie prostszym sposobem jest przytrzymanie klawiszu C, czyli kontroli tempa i zamarkowanie strzału. Wtedy niezależnie od kierunku, w którym podążacie, wystarczy, że naciśniecie tą drugą kombinację, czyli przytrzymanie C plus zamarkowanie strzału. La Croqueta, czyli chyba jeden z najbardziej znienawidzonych trików, z którym mieliśmy do czynienia w FIFA dziewiętnaście. Pomimo tego, że został znerfiony, nadal jest bardzo użyteczny i potrafi być naprawdę pomocny. Trik ten wykonujemy poprzez przytrzymanie przycisku odpowiedzialnego za zmianę zawodnika, w moim przypadku jest to klawisz E, oraz wychylenie w bok przycisku na klawiaturze numerycznej. Jeżeli stoimy przodem do bramki, jest to odpowiednio czwórka bądź szóstka. Kolejna sztuczka to Drag to Heel. Jest to nowy trik wprowadzony w tegorocznej odsłonie FIFA, ale jest niezwykle efektowny i efektywny. Wykonujemy go podobnie jak poprzedni, przytrzymując klawisz E, czyli przełączenie zawodnika, oraz naciskamy dwójkę i czwórkę bądź dwójkę i szóstkę, w zależności od tego, w którą stronę chcemy wykonać dany trik. Oczywiście musimy pamiętać, że w momencie, kiedy biegniemy w prawo, jest to odpowiednio czwórka na klawiaturze numerycznej i ósemka bądź dwójka. Analogicznie, kiedy biegniemy w lewo zawodnikiem, musimy przytrzymać E oraz wykonać kombinację szóstka plus ósemka bądź szóstka plus dwójka, w zależności do tego, jak ustawiony jest nasz zawodnik. Zatrzymanie w biegu. Nie wiem, jak fachowo nazywa się ta sztuczka, ale jest bardzo prosta do wykonania. Warunek jest, że potrzebujemy gracza z pięcioma gwiazdkami sztuczek. Trik ten wykonujemy poprzez przytrzymanie klawisza C, czyli kontroli tempa, oraz zamarkowanie strzału i wychylenie strzałek przeciwnie do kierunku biegu. Wtedy nasz zawodnik momentalnie zatrzyma się w miejscu, myląc przy tym przeciwnika. Bardzo pomocna sztuczka.
Następny trik to drag back. Jest on bardzo prostym i przydatnym trikiem, który może być wykonany przez większość zawodników w FIFA. Wykonujemy go poprzez przytrzymanie Tab plus E oraz cofnięcie się strzałkami do tyłu. Klawisz Tab w mojej konfiguracji to modyfikator strzału finezyjnego, a klawisz E to zmiana zawodników. Ostatni trik w naszym zestawieniu to trik jednogwiazdkowy, który może zrobić każdy zawodnik. Jest on nowym trikiem wprowadzonym dopiero w tej odsłonie FIFA, ale jest naprawdę bardzo użyteczny, zwłaszcza wtedy, kiedy chcemy się przebić w pole karne przeciwnika. Bez wątpienia jest to najprostszy trik w naszym zestawieniu. Po prostu potrzebujemy wcisnąć dwa razy klawisz Tab, czyli modyfikator strzału finezyjnego i to tyle. To by było na tyle w dzisiejszym zestawieniu. Dajcie znać w komentarzach, czy potraficie zrobić te sztuczki na klawiaturze i jakie chcielibyście zobaczyć jeszcze sztuczki, to zrobimy część drugą. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i do zobaczenia znów. Bądźcie zdrów. Hej!